Mother, there's a side to me you don't know. Different to the child with the smile in your photos. Made some decisions, some wrong, some right. Now strangers call my number when I'm sleeping at night.
Siemanko, siemanko, z tej strony Małpusek, a to kolejny odcinek moich przygód z Borussią Dortmund. W tym odcinku dwa mecze. Oczywiście jeden z Freiburgiem, a drugi z Fortuną. O, w następnym odcinku już z Realem w Champions League, ale to w następnym odcinku. Skład mam przyszykowany, ponieważ w ostatnim odcinku go sobie ustawiłem, a więc zapraszam Was na skrót ze spotkania z Freiburgiem. Deszczowo niestety, ale to się da zmienić. Bezchmurnie. Okej. A ja Was zapraszam na skrót.
Wykorzysta! Strzela! A to szczęścia zabrakło paru centymetrów. Tym długim rozgrywaniem bezbłędnie. Szansa! Broni, ale piłka w grze. Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki. Piękny gol. No, w końcu jest gol. Mecz i wygrana w świetnym stylu.
Spotkanie z Freiburgiem zakończone.
Pokazali, co to znaczy obrona z prawdziwego zdarzenia.
No, skromne zwycięstwo 1-0 po golu Bittencourta. Zawodnikiem meczu Neven Subotic, nota 9,1. I to jest chyba jedna taka wysoka nota, a jeszcze Weidenfeller 8,7, a w zespole z Freiburga też bramkarz wysoka nota 6,9. O, fajna nota, 6,9, 6,9, 6,9. Dobra, trochę za bardzo jestem zboczony. Spotkanie z Fortuną to zaledwie jeden dzień. No i już jest 29 października, a więc spotkanie z Fortuną mamy dzisiaj. I małe zmiany. Oj, Lewandowski nie może grać, Schieber. Gündogan, ale to za Kela. Perisic, Błaszczykowski, Bender, ale tutaj nie Kel. Może ten Grobkreutz, Schmelzer, Felipe Santana, Hornstruch, Ojomela, a może Kirch i Langerak. Zobaczymy. Chyba za bardzo rezerwowy skład wystawiłem i się boję tego, co się stanie, ale ryzyk fizyk. Okej. Wyjazdowe, a wy trzeci komplet. Bezchmurnie, a więc zapraszam was na skrót.
Blisko pole karne, może strzał. No, będzie gol? Obronił, nie złapał, piłka w grze. Ależ popis umiejętności, bramkarz będzie mu wdzięczny. Szansa! Wybija, ale piłka wciąż w polu. Obrona wybija, będzie rzut rożny. Ależ walka o piłkę. Piłka w pole karne. Udanie obrona. Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Przekazał piłkę partnerowi. Strzela! Brawo! Gol! Ich na porażkę.
To spotkanie również zakończone skromnym zwycięstwem 1-0.
Przegrali, ale po pięknej walce. Masz rację, można powiedzieć, że ulegli, ale skóry tanio nie sprzedali.
Gola strzelił Schieber. Najwyższą ocenę w tym meczu ma Felipe Santana 8-3, ale świetnie też młody bramkarz Langerak 8-1. A to nie jest Fortuna, to jest Eintracht Frankfurt. No to też bramkarz Kevin Trapp, który jest... <laughs> Ja pierdzielę! Zobaczcie, jak ma na nazwisko, prawy obrońca u nich. Ocipka, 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 ocipka. No i kurwa, znów jestem zboczony. Boż. Możecie się ze mnie śmiać, że jestem zboczony, ale nie no, tamto nazwisko po prostu jest rozbrajające. Jak można mieć na nazwisko Ocipka? Rozumiem, że to jest jakiś obcokrajowiec, ale no <laughs> bez przesady. A wiem, co mam zrobić. Skauta sobie zatrudnię. Może tego Szwaba. Dobra, dobra, Niemca, żeby się nikt nie obraził. Ok, może dwóch zatrudnimy. A, budżet fajny, mam po prostu zarąbisty budżet. Okej. A więc kończę ten odcinek, jeżeli on wam się podobał, chociaż nie sądzę po tych mało licznych bramkach, ale jeżeli wam się podobał, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, oceniajcie, dodawajcie do ulubionych, komentujcie, cześć!